Smutna historia w Brookhaven. Ach, kupię sobie mleko. Dzień dobry, proszę pani, czy jest może mleko?
Nie ma mleka, wynoś się stąd, nie chcę cię tu więcej widzieć.
Czemu nie ma mleka? O, proszę pani, dzień dobry pani, czy mogłaby mnie pani ostrzyc, bo mam już za długie włosy?
Ciebie nigdy nie ostrzygę, wynoś się stąd.
Czemu każdy jest tutaj dla mnie niemiły? O, panie policjancie, panie policjancie, czy mógłby mi pan pomóc odnaleźć zaginionego syna?
Nigdy ci nie pomogę w niczym, wynoś się stąd.
Czemu? Słuchajcie, nikt mi nie chce pomóc w niczym. O wiem, może pan mechanik mi pomoże. Dzień dobry, panie mechaniku, czy mógłby mi pan pomóc naprawić rower?
O, cześć chłopcze, pewnie pomogę ci naprawić, pokaż rower.
O, proszę pana, tutaj jest ten rower. O ten rower dokładnie chodzi. Kierownica się zepsuła.
Aha, daj mi rzucić okiem, faktycznie działa kierownica, albo czeka. Dobra, nara, odjeżdżam, mam rower dla siebie.
Słuchajcie, co się dzieje? Czemu każdy jest tu dla mnie niemiły? Wiecie co, dobra, wkurzyłem się, teraz ja będę dla wszystkich zły. A masz, a masz, a masz pan tam. Dzień dobry, pani kasjerko. Może pani chciałaby takiego mleczka spróbować? Ha, ha, ha.